Cześć i witaj na kanale Ukryte Ślady. Zanim zaczniesz, naciśnij przycisk lubię to i zasubskrybuj, abyśmy mogli kontynuować tworzenie takich historii. Zaczynajmy! Nigdy nie sądziłem, że zwykła kolacja u znajomych może przerodzić się w małą wojnę emocjonalną. Julia mówiła, proszę cię, tylko bez deram. Mamy być dojrzali. On też tam będzie. On, czyli Paweł, jej były. Gość, który przez dwa lata był centrum jej świata, zanim wszystko się posypało. Nie pytałem o szczegóły. Wystarczyło, że widziałem, jak napina jej się szczęka, gdy ktoś wspominał jego imię. Więc przytaknąłem. Obiecałem, że będę spokojny, że nie zrobię sceny. Ale w środku coś mnie zżerało. Bo Julia nie wiedziała, że dzień wcześniej dostałem wiadomość od mojej byłej o imieniu Magda. Hej, słyszałam, że idziesz na tę kolację u Kamila. Też będę. Ciekawe, czy się poznacie. Serce mi przyspieszyło. Przez chwilę rozważałem, żeby się nie pojawić. Ale potem pomyślałem, czemu nie? Skoro Julia może spotkać swojego E, to może ja też powinienem pokazać, że przeszłość to tylko przeszłość. Wieczór był ciepły, sierpniowy. W ogrodzie Kamila paliły się lampki, ktoś przyniósł gitarę, a z głośnika leciała piosenka Pink Floydów. Julia wyglądała przepięknie, w tej zielonej sukience, którą kupiła miesiąc temu. Powiedziała, że to jej neutralna stylizacja, żeby nie wyglądała, jakby się za bardzo starała. Ja założyłem koszulę, której nigdy wcześniej nie nosiłem, bo chciałem wyglądać w porządku, ale nie jak ktoś, kto rywalizuje. Tak mi się przynajmniej wydawało. Gdy weszliśmy do ogrodu, od razu go zobaczyłem. Paweł siedział przy stole, rozmawiał z kimś i śmiał się głośno. Ten typ śmiechu, który wypełnia przestrzeń i mówi, patrzcie, wciąż potrafię być duszą towarzystwa. Julia ścisnęła mnie za rękę. Zachowujmy się normalnie. Oczywiście. Odpowiedziałem, choć coś we mnie już zaczynało wrzeć. Z początku było całkiem przyjemnie. Kamil rozlewał wino, ludzie żartowali, wspominali wakacje. Julia udawała, że nie widzi Pawła, ale co kilka minut jej wzrok sam uciekał w jego stronę. A on, jakby na złość, śmiał się coraz głośniej, gestykulował, wspominał ich wspólne podróże. Nie musiałem słyszeć wszystkiego, wystarczyło widzieć jego miny. Wtedy właśnie zauważyłem, że Magda stoi przy ogrodowej furtce. Uśmiechnęła się, jakby to wszystko było zaplanowane. Nie wiedziałam, że dalej tu bywasz, powiedziała, podchodząc. A ja nie wiedziałem, że Kamil cię zaprosił. Nie zaprosił, odparła z uśmiechem. Ale wiedziałam, że ty tu będziesz. Julia w tym momencie spojrzała na nas i zamarła. Widok jej miny był bezcenny. Mieszanka zdziwienia, gniewu i lekkiego wstydu. To jest Magda, powiedziałem spokojnie.
Moja była. Wokół nas zrobiło się cicho. Paweł, ten sam, którego obecność miała nie robić dramy, podniósł brew. O, to będzie ciekawe, mruknął, popijając wino. Magda usiadła obok mnie, jakbyśmy wciąż byli parą. Paczniała tym samym perfumem, co kiedyś. Na sekundę wróciły wspomnienia, wieczory nad Wisłą, kłótnie o nic, niekończące się rozmowy o tym, kim chcemy być. Ale teraz nie było żadnego my. Było tylko dziwne napięcie, które rozlało się po stole jak rozlany sos sojowy, ciche, lepkie, trudne do zignorowania. Julia próbowała utrzymać uśmiech, ale ręce jej drżały, kiedy nalewała sobie wina. Nie sądziłam, że twoja była też tu będzie, powiedziała z wymuszonym spokojem. Nie sądziłem, że twój były będzie prowadził imprezę, odpowiedziałem równie spokojnie. Cisza. Tylko Kamil zaśmiał się nerwowo. Ej, ludzie, chill. Przecież jesteśmy dorośli, nie? Powiedział Paweł. Magda spojrzała na niego z uśmiechem. Nie wszyscy potrafią, wiesz. Czułem, że to nie skończy się dobrze. Później, gdy muzyka przycichła, a większość gości przeniosła się bliżej ogniska, Julia odciągnęła mnie na bok. Naprawdę musiałeś ją przyprowadzić? Nie przyprowadziłem. Sama przyszła. Ale nie musiałeś jej przedstawiać w taki sposób. Jak? Powiedziałem prawdę. Zacisnęła usta. W oczach miała ten znajomy błysk, mieszankę rozczarowania i zranienia. Ja tylko chciałam, żebyśmy się dobrze bawili. A ja chciałem, żebyś zrozumiała, że nie tylko ty masz przeszłość. Przez chwilę patrzyliśmy na siebie w milczeniu. W tle słychać było śmiech Pawła i Magdy, którzy najwyraźniej znaleźli wspólny temat. To był moment, w którym wszystko zaczęło się sypać i oboje o tym wiedzieliśmy. Tego wieczoru, wracając do domu, nie odzywaliśmy się prawie wcale. Radio grało jakąś melancholijną piosenkę o miłości, która nie umie się skończyć. Julia wyglądała przez okno, ja trzymałem kierownicę zbyt mocno. Kiedy zaparkowałem, powiedziała tylko, wiesz, myślałam, że umiesz inaczej. Wysiadła i poszła w stronę klatki. A ja siedziałem jeszcze chwilę, z poczuciem, że ta spokojna kolacja była dopiero początkiem czegoś znacznie większego. Rano obudziłem się z bólem głowy, ale nie po winie. To był ten ciężki, lepki ból po rozmowie, która niczego nie wyjaśniła. Julia wyszła wcześniej do pracy, zostawiając tylko kartkę, nie wiem, kiedy wrócę. Muszę pomyśleć. Myśleć, czyli oddalić się. Wiedziałem to aż za dobrze. Zaparzyłem kawę, włączyłem laptopa, próbując skupić się na pracy, ale ekran rozmazywał mi się przed oczami. Telefon zawibrował. Magda. Twoja dziewczyna nie wie wszystkiego o tym, jak skończył się nasz związek. Może powinna. Siedziałem chwilę w milczeniu, jakbym próbował zrozumieć, czy to groźba, czy ostrzeżenie. W końcu odpisałem.
Nie rób tego. To nie ma sensu. Na C O dostałem tylko, nie chodzi o zemstę. Ale skoro już wszyscy byli na jednej imprezie, to może czas naprawdę. Nie odpisałem. Zamiast tego wyszedłem na balkon. Paliłem papierosa za papierosem, mimo że miałem rzucić. Czułem, że coś wisi w powietrzu, coś większego niż urażone ego po kolacji. Julia nie odezwała się przez cały dzień. Po południu, kiedy już myślałem, że odpuściła, dostałem od niej S M S. Spotkajmy się wieczorem. Musimy porozmawiać. Słowo musimy nigdy nie wróżyło nic dobrego. Spotkaliśmy się w tej samej kawiarni, w której pół roku temu powiedziała, że chce spróbować na serio. Wtedy miała w oczach spokój. Teraz chłód. Magda do mnie napisała, powiedziała od razu, zanim jeszcze zdążyłem usiąść. Serce mi stanęło. Co, co ci napisała? Że powinnam wiedzieć, dlaczego się rozstaliście. Przełknąłem ślinę. Wziąłem łyk zimnej już kawy. To była trudna sytuacja. Nie zdradziłem jej, jeśli o to chodzi. Ale coś się stało, ucięła. Powiedziała, że to miało związek z tobą i moim byłym. Poczułem, jak mięśnie na karku się napinają. Z Pawłem? Co on ma z tym wspólnego? Właśnie to chciałabym wiedzieć. Okazało się, że Magda i Paweł znali się wcześniej. Spotykali się przez chwilę, zanim ona poznała mnie, a on Julię. To nie było nic wielkiego, kilka randek, jak twierdziła. Ale potem, po naszym rozstaniu, mieli ze sobą kontakt. Za dużo kontaktu. Julia patrzyła na mnie bez słowa. Więc kiedy mówiłam o Paul, ty już wiedziałeś, kto to jest? Wiedziałem. Ale nie chciałem nic mówić. To nie miało znaczenia. Dla ciebie może nie. Dla mnie trochę ma. Wzięła płaszcz, nawet nie dopiła kawy. Muszę odpocząć od ciebie, od niej, od tego wszystkiego. Zostałem przy stoliku sam. W tle grała cicha muzyka, ktoś śmiał się przy barze. A ja miałem wrażenie, że świat właśnie wypiął się na moje tłumaczenia. Wieczorem znowu napisała Magda. Nie chciałam jej zranić. Ale on powiedział jej, że to ja byłam problemem. Że wszystko wymyśliłam. Nie mogłam tego zostawić. Ona ma prawo znać całość. Nie odpisałem. Zamiast tego wysłałem jej tylko jedno zdanie. Zrobiłaś wystarczająco dużo. Ale w środku wiedziałem, że to nie koniec. Dwa dni później spotkałem Pawła przypadkiem, na parkingu pod biurem. Uśmiechnął się tym samym cwaniackim uśmiechem, który widziałem na tamtej imprezie. Ładna ta twoja dziewczyna, rzucił. Ale chyba nie lubi sekretów. Lepiej, żebyś się trzymał z daleka, powiedziałem spokojnie.
O, spokojnie, stary. Ja tylko gadam. Ale może w końcu zrozumie, że nie jesteś taki, za jakiego się podajesz. Wtedy coś we mnie pękło. Podszedłem bliżej, tak że dzieliło nas tylko kilka centymetrów. Jeśli jeszcze raz się do niej odezwiesz, nawet przypadkiem, pożałujesz. Paweł się zaśmiał. Grozisz mi? Ostrzegam. Odwróciłem się i odszedłem. Ale wiedziałem, że to dopiero początek wojny, której wcale nie chciałem prowadzić. Wieczorem Julia w końcu zadzwoniła. Nie wiem, komu wierzyć, powiedziała cicho. Tobie, Magdzie czy Pawłowi. Każdy z was mówi coś innego. Uwierz temu, co widzisz. Nie plotkom. A co widzę? Dwóch ludzi, którzy wciągnęli mnie w coś, co nie jest moim konfliktem. Połączenie się urwało. Usiadłem na łóżku, patrząc w ciemność. W głowie krążyły mi ich głosy, każde słowo, każda scena z tamtej nocy. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że Magda ma coś więcej, coś, co naprawdę mogło zmienić wszystko. Julia stała w progu, trzymając kopertę jak dowód z miejsca zbrodni. Nie mówiła nic, tylko patrzyła. Zmęczona, blada, z oczami, które przestały wierzyć w przypadki. Otwórz to ze mną, powiedziała w końcu. Usiedliśmy przy stole. Cisza była tak gęsta, że słyszałem tykanie zegara z drugiego pokoju. Rozdarłem kopertę, w środku były trzy rzeczy: wydrukowany e-mail, zdjęcie i krótkie, ręcznie napisane zdanie. Wszystko zaczęło się, zanim w ogóle wiedziałeś. Pierwszy był mail. Od Magdy, wysłany do Pawła rok temu. Wiem, że to nie fair wobec nich, ale jeśli on się dowie, że to my powiedzieliśmy o tej sprawie z projektem, wszystko się posypie. Lepiej, żeby nikt nie wiedział. Zbladłem. Julia spojrzała na mnie pytająco. O jakim projekcie mowa? Przygryzłem wargę. Wiedziałem, że nie ma już sensu kłamać. Rok wcześniej pracowałem w tej samej firmie co Magda. Przypadkiem odkryłem, że Paweł, wtedy jeszcze tylko współpracownik Julii, przekazał nasze dane klienta konkurencji. Zgłosiłem to przełożonemu. Kilka dni później ktoś rozesłał maile z mojej skrzynki, sugerując, że to ja wykradłem informacje. Wiedziałem, że to nie był przypadek. Ale nie miałem dowodów. Dopiero po czasie dowiedziałem się, że to właśnie Magda, pod presją Pawła, wysłała te wiadomości. Myślała, że chroni go przed konsekwencjami. Kiedy to wyszło na jaw, nie mogłem jej już zaufać. Odeszła, bez słowa. Julia słuchała, nie przerywając. Więc to dlatego się rozstaliście? Tak. I dlatego nigdy nie mówiłem ci o Pol. Nie chciałem wracać do tamtej historii. Westchnęła ciężko. Ale wróciła. I to z hukiem. Wzięła do ręki zdjęcie z koperty.
Na fotografii byliśmy ja, Magda i Paweł, na jakimś firmowym evencie, w tle bejne z logo projektu. Trzymaliśmy się na dystans, ale na zdjęciu wyglądało to, jakbyśmy byli przyjaciółmi. Julia przyjrzała się dłużej. Czasem mam wrażenie, że wszyscy już się kiedyś znali. Tylko ja wchodzę w tę historię jak ostatnia. Nie wiedziałem, co opowiedzieć. Bo miała rację. Po chwili ciszy zapytałem, kto ci to przysłał? Nie wiem. Brak nadawcy. Ale podejrzewam, że Magda chciała się oczyścić. Albo pogrzebać mnie jeszcze głębiej. Julia uniosła wzrok. Może jedno i drugie. Kilka dni później dostałem wiadomość na prywatnego maila. Nie chciałam, żeby to tak wyglądało. Ale Paweł mnie szantażował. Teraz ma nagrania, które mogą ci zaszkodzić. Spotkajmy się, zanim on to zrobi. Podpis, Magda. Nie wiedziałem, czy to kolejna manipulacja, czy ostatni krzyk kogoś, kto naprawdę żałuje. Mimo wszystko pojechałem. Umówiliśmy się w starej kawiarni przy Dworcu Wschodnim, tej samej, gdzie kiedyś kończyliśmy związek. Siedziała już przy stoliku, z laptopem i pendrive'em. Nie mam wiele czasu, powiedziała. On wie, że tu jestem. Włączyła nagranie. Na ekranie Paweł, rozmawiający z kimś przez telefon. Jeśli Julia się o tym dowie, po prostu powiem, że to on i jego była coś knuli. Przecież już wszyscy wierzą, że to toksyczni idioci. Poczułem, jak coś mnie zalewa, gniew, ulga, wszystko naraz. Magda spojrzała na mnie. To miało go pogrążyć, nie ciebie. Ale chyba przesadziłam. Wtedy wszedł on. Paweł. No proszę, uśmiechnął się znowu we trójkę. Jak dawniej. Magda cofnęła się, a ja wstałem. Nie jesteś wart nawet jednej z nas, powiedziałem chłodno. Ani mnie, ani Julii. Paweł tylko się zaśmiał i wyszedł. To był ostatni raz, kiedy go widziałem. Tydzień później Julia przyszła do mnie bez zapowiedzi. Widziałam to nagranie, powiedziała. Magda mi je wysłała. I? I myślę, że oboje byliście wciągnięci w coś, co dawno powinniście zakończyć. Usiedliśmy na sofie. Nie było wielkich gestów, łez, ani dramatycznych wyznań. Była tylko cisza i powolne zrozumienie, że nic już nie wróci do tego, co było. Wiesz, powiedziała cicho, to spotkanie, które miało być spokojne, naprawdę wszystko zmieniło. Wiem. Uśmiechnęła się lekko, wstała i podeszła do drzwi. Może kiedyś będziemy potrafili być przy jednym stole, bez przeszłości między nami. Może. Drzwi zamknęły się za nią. A ja zostałem sam, z pustą kopertą, w której kiedyś była prawda, i z myślą, że czasem to nie dramat niszczy ludzi, tylko to, co miało go powstrzymać. Kilka tygodni później Magda wysłała mi jeszcze jeden e-mail. Wyjeżdżam.
Dzięki, że przyszedłeś tamtego dnia. Może teraz oboje zaczniemy od zera. Nie odpisałem. Ale po raz pierwszy od dawna nie czułem gniewu. Tylko spokój, taki, o jaki Julia prosiła na samym początku.